Witam serdecznie, moim gościem Bartłomiej Klimczak, Ogropark.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Bartłomiej, co się stało, że po paśmie zwycięstw dzisiaj przychodzi taka, można powiedzieć, sroga porażka ze Smrodnikiem 1-6 i dlaczego taka porażka, a kiedy w tam ostatnim czasie właśnie wyglądało to dużo, dużo lepiej?
Zapytasz, dlaczego taka porażka? Być może osłabienie, zabrakło nam jednego kluczowego zawodnika dzisiaj na obronie. Niestety kontuzja go wykluczyła z gry. I być może to jest przyczyna tej srogiej i wysokiej porażki dzisiaj.
Jak byś ocenił grę rywali?
No, takie mocne 2 na 10.
A w skali szkolnej?
Nie, bardzo dobrze, bardzo dobrze się zaprezentowali, pokazali naprawdę świetny futbol. Nic dodać, nic ująć, naprawdę przeciwnik okazał dzisiaj się lepszy i jak to się mówi, wygrał lepszy, tak?
Jesteście w grupie spadkowej, ale też macie coś jeszcze do ugrania, żeby na tych ostatnich miejscach się nie znaleźć. A druga sprawa jest taka, że zgłosiliście chęć rywalizacji w Sufiks Lidze Orlika. To jeszcze troszkę daleko do tego, ale tymi ostatnimi meczami można popróbować pewne warianty na Orlika, prawda?
Tak, można całkiem śmiało popróbować różne warianty na Orlika i tak jak to mówimy, zobaczymy, co czas przyniesie i cytując słowa naszego kolegi, wszystko jest w rękach Boga, tak?
Pięknie to wtedy powiedział. Bartek, czego zabrakło Ogroparkowi w tym sezonie? Bo to jest wasz debiutancki sezon, praktycznie końcówka ligi, kapitan jest z nami, więc jak byś ocenił, czego wam zabrakło w tym debiutanckim sezonie?
W debiutanckim sezonie czego nam zabrakło, zapytasz? No przede wszystkim zgrania, tak? Jesteśmy świeżą drużyną, co innego gra na Orliku między sobą, co innego gra na lidze, kiedy zawodnicy kryją bardzo krótko, tak? I trzeba mieć piłkę przy nodze, trzeba szybko rozegrać, trzeba po prostu też przyszanować tą piłkę i nam tego wszystkiego brakuje, tak? Bo to jest nasz dopiero pierwszy sezon, także miejmy nadzieję, że wszystko przyjdzie z czasem.
Oby tak było, dziękuję za wywiad.
Dziękuję.